Jeszcze się wyłączę sobie. O, dziękuję.
Paweł, ty grasz którąś <laughs> to, czy...
Co?
Coś grasz, czy bo nie wiem?
Gram, <laughs> ale
<laughs> Bo nie mogę się dołapać.
nie to co tam. Tak sobie po prostu. Czekam, aż coś myślicie.
<laughs> Ja czekam, aż znajdę chwyty, gdzie jesteś. Nie, nie mogę znaleźć.
Słuch można wytrenować.
To nie?
Bo ja nie wiem, co ty grasz.
Nie, ja nie znam tego. No. Dobra, już nie gram. <laughs>
Nie, no spoko.
Nie znam tego.
Korałem dzwonków dzień rozkwita, jeszcze od rosy rzęsy mokre, we mgle turkoce pierwsza bryka, słońce wyrusza na włóczęgę, drogą pylistą, drogą polną, jak kolorowa panny krajka, słońce się wznosi nad stodołą, będzie tańczyć walca. A ja mam swoją gitarę, spodnie wytarte i buty stare, wiatry niosą mnie. A ja mam swoją gitarę, spodnie wytarte i buty stare, wiatry niosą mnie. Zmoknięte świerszcze stroją skrzypce, żuraw się wsparł o cembrowinę, wiele nanosi wody jeszcze, wielu się ludzi z niej napije. Drogą pylistą, drogą polną, jak kolorowa panny krajka, słońce się wznosi nad stodołą, będzie tańczyć walca. A ja mam swoją gitarę, spodnie wytarte i buty stare, wiatry niosą mnie. A ja mam swoją gitarę, spodnie wytarte i buty stare, wiatry niosą mnie.